Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Wiecie, jak to mówią, do trzech razy sztuka. Kochane, przychodzę dzisiaj do Was z zawartością styczniowego pudełeczka Pretty Box do trzech razy sztuka, bo to moja trzecia próba nagrania. Od razu informuję wszemi wobec, że jeżeli zauważycie tu taką żółtą, bardzo żółtą plamę, to wynika to z maści. Po prostu z maści coś tam mi się stało i muszę być wysmarowana maścią, która jest niestety w kolorze żółtym. No to teraz może czas przejść do rzeczy. Filmik tak późno, ponieważ box do mnie trafił dosyć późno, około godziny szesnastej. Pudełeczka Pretty Box dostarczane są za pośrednictwem firmy Pocztex. Pudełeczko do mnie doszło całe i zdrowe. I słuchajcie, w przypadku Pretty Boxu w tym momencie, być może to pamiętacie z grudniowego filmiku, mamy dwie opcje do wyboru. Albo opcję Basic i wtedy koszt takiego pudełka to czterdzieści pięć złotych, wysyłka w cenie, lub opcję sześćdziesiąt pięć złotych, która się po prostu nazywa Premium. Czym się różnią te dwie wersje od siebie, to wiadomo, ilością po prostu produktów. W wersji Premium mamy dwa produkty więcej. No to co? Przechodzimy do zawartości. Słuchajcie, pierwsza rzecz, oczywiście będą przebitki, a później Wam powiem, jak jestem z tego boksa zadowolona. Pierwsza rzecz, jaka znalazła się w tym pudełku i tą rzeczą można powiedzieć, że to pudełko było reklamowane, jest to, słuchajcie, świeczka firmy Heart and Home Country Kitchen o zapachu słodka czereśnia i to była, to był jakby jedyny zapach, wiecie, możliwy do znalezienia w tymże boksie. To jest świeczka o gramaturze sto dziesięć gram, trzydzieści godzin palenia i ta świeczka ma cenę dwadzieścia dziewięć złotych, czy raczej jest o wartości dwudziestu dziewięciu złotych. E, oczywiście w dalszej części powiem Wam właśnie, na ile jestem zadowolona, ale już mogę Wam zdradzić, że zapach jest po prostu obłędny. Ja nie znałam wcześniej tej marki, e, jest to dla mnie totalna, totalna nowość. Także to jest pierwszy produkt w wersji Basic, najpierw Wam pokazuję. E, drugi produkt to coś również mi nieznanego, e, z czym się wcześniej nie spotkałam i aż mnie to troszeczkę dziwi. Jest to oczyszczająca, odświeżająca terapia do włosów i skóry głowy z serii Detox. I to jest taka, są takie właściwie dwie saszetki firmy Marion. To kosztuje dwa siedemdziesiąt dziewięć i pierwszym krokiem jest mus peelingujący. Po prostu mamy wykonać peeling skóry głowy, a później umyć włosy szamponem, który również właśnie w tej drugiej z kolei saszetce się znajduje. Także coś ciekawego, dwa siedemdziesiąt dziewięć, koktajl ziołowy, prowitamina B pięć, kwas salicylowy. E, spróbujemy. E, kolejna rzecz to produkt znanej już mi marki. Mm, marka się nazywa Dresdner Essence? Załóżmy, że tak. I jest to sól do kąpieli, esencjonalna sól do kąpieli o owocowym aromacie mandarynki i pomarańczy.
Słuchajcie, ta sól ma wartość siedem pięćdziesiąt i tu jest napisane, że prócz tego, że ten zapach ma być obłędny, to jeszcze dodatkowo ta sól zawiera mm, olej z awokado, który w połączeniu z pantenolem chroni skórę przed utratą wilgoci. Także mamy sól do kąpieli. I kolejna rzecz z tej wersji Basic to jest, słuchajcie, olej ze słodkich migdałów, sto pięćdziesiąt mililitrów. Marka to jest Gaj Oliwny. I to jest napisane tutaj jakość farmaceutyczna i taki olej ze słodkich migdałów kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Olej migdałowy tłoczony jest ze słodkiej odmiany migdałów, jest jednym z najlepszych olejów kosmetycznych, który nadaje się do każdego rodzaju skóry. Jest on również polecany dla kobiet przed porodem, dla kobiet w ciąży, tak, w celu zapobiegania rozstępom, jak i dla kobiet w momencie porodu, można powiedzieć, bo tu jest napisane do masażu przedporodowego, no to nie, to może nie w trakcie porodu, jak i również dla dzieci, do pielęgnacji skóry dzieci, ponieważ leczy on odparzenia i wspomaga likwidowanie ciemieniuchy. Także no, myślę, że olej ze słodkich migdałów jest dosyć znanym produktem właśnie ze względu na swoje fenomenalne właściwości. I to są produkty, które znalazły się w wersji Basic. Natomiast w wersji Premium dodatkowo znalazł się produkt, który wydaje mi się, że było powiedziane na Facebooku, że będzie. Coś tak mi się kojarzy. I to jest pianka, pianka do mycia twarzy ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. dwieście mililitrów opakowanie, wartość tej pianki to czterdzieści dziewięć złotych. I co ma ta pianka nam robić? Generalnie, słuchajcie, obietnica producenta jest bardzo konkretna, gdyż pianka ma usunąć resztki makijażu, nadmiar sebum, martwy naskórek, pozostawić skórę czystą, świeżą i matową. Tworzy barierę ochronną zatrzymującą wilgoć. Skóra jest elastyczna, nawilżona, gotowa na przyjęcie produktów pielęgnacyjnych. Ma delikatne działanie rozjaśniające, zawiera składniki przeciwzmarszczkowe i ta pianka może być używana, e, dla osób, które posiadają jakikolwiek rodzaj cery, po prostu dla każdego typu cery. Także no, coś ciekawego, nie, nie ukrywajmy. I ostatnia rzecz z wersji właśnie premium to jest żel pod prysznic marki Lavea. Wygląda na to, że marka Lavea jest mar- marką e, polską e, i jest to opakowanie pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jego cena to, to mi bardzo się spodobało, czternaście złotych jeden grosz. E, I to ma być żel pod prysznic owoc e, granatu. Tak to, słuchajcie, e, wygląda taka plastikowa buteleczka. No i dobrze, teraz, przy-, aha, wartość, wartość boksa. Słuchajcie, w tym konkretnym przypadku opłacało się dużo bardziej kupić, e, pudełko premium, ponieważ, e, kupując, wybierając właśnie tą opcję i płacąc sześćdziesiąt pięć złotych za pudełko, dostawaliśmy produkty o wartości stu dwudziestu złotych albo stu dwudziestu kilku złotych, już mnie zabijcie.
E, natomiast wybierając opcję Basic, która kosztuje czterdzieści pięć złotych, dostawaliśmy produkty o wartości, o wartości pięćdziesięciu siedmiu złotych i dwudziestu ośmiu groszy, a więc jakby ten potencjalny zysk to było dwanaście złotych, a w tej właśnie wersji premium ten, e, potencjalny zysk to było aż pięćdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. No ale teraz przejdźmy do mojej opinii na temat tego boksa. Muszę Wam powiedzieć, że moim zdaniem jest to, w ogóle pudełko jest świetne i jest to najlepsze pudełko z tych dotychczasowych z Pretty Boxa. Ja pominęłam jedno, bo nie miałam listopadowego i szczerze mówiąc teraz nie pamiętam, wiecie, tak z głowy, co tam się znalazło. E, natomiast pozostałe miałam pierwsze październikowe, miałam grudniowe, no i to jest styczniowe i muszę Wam powiedzieć, że to pudełko moim zdaniem jest najlepsze. No i zacznę po kolei, zacznę od świeczki. Co mnie, em, skusiło w ogóle, jakby co spowodowało, że pomyślałam, to pudełko może być świetne, to właśnie ta świeczka. Choć byłam ciekawa, co to znaczy słodka czereśnia. Bo, bo wiecie, z tymi zapachami bywa różnie. I co muszę powiedzieć? Zapach jest obłędny. Słuchajcie, to naprawdę pachnie jak słodka czereśnia. Ja tutaj nie czuję żadnej chemii, czuję tutaj naprawdę bardzo ładny zapach czereśni. Dodatkowo szalenie mi się podoba ten słoiczek. I podoba mi się też tutaj opis producenta. Podoba mi się też opis tej producenta, że, em, że po prostu ta świeczka przeniesie Twoje myśli do beztroskich letnich dni. Także wiecie, tutaj nie można powiedzieć, że ten zapach nie jest jakby w klimacie zimowym, wręcz przeciwnie, właśnie w zimie rozpalona ta świeczka przeniesie nas do beztroskich letnich dni. Także ja na pewno zaraz ją odpalam i zrobimy sobie recenzję tego produktu, ponieważ, tak jak powiedziałam, totalnie mi nieznana marka, a zapach wydaje się być obłędny. Nie spodziewałam się, że, że tak może pachnie ta świeczka. Naprawdę. Dajcie mi koniecznie znać, jeśli kupiłyście to pudełko, jak Wam ten zapach się podoba. Kolejna rzecz to ta saszetka z Marion. E, super. Ja nigdy nie stosowałam żadnych, absolutnie żadnych produktów takich mających za zadanie jakby specjalistyczne oczyszczanie mojej skóry głowy czy, czy też włosów. Także będzie to mój pierwszy kontakt z tego rodzaju produktami. Słuchajcie, naszykuję sobie to i jutro rano po prostu to zużyję. Także dam Wam znać w miarę szybko, jak mi się ten produkt sprawdził. Bo jeżeli będzie fajny, to myślę, że cena dwa siedemdziesiąt dziewięć powoduje, że, że może z przyjemnością jeszcze kiedyś sobie po prostu to kupię. Tylko muszę poszukać, gdzie to jest dostępne, bo ja tego nigdzie naprawdę nie widziałam w żadnym sklepie. Ale może też się źle, źle rozglądałam. Także jutro sobie to przetestuję, więc jestem z tego bardzo zadowolona.
Kolejna rzecz to sól do kąpieli. Jak wiemy, ja za zapachem pomarańczy no nie przepadam, no, no nie ukrywajmy tego. Ale mandarynka to już nie pomarańcza, tak? I teraz słuchajcie, e, postanowiłam, że zostawiam sobie tą sól, nikomu jej nie oddaję, użyję ją, dam Wam znać, jak mi się sprawdziła. Bardzo mi się podoba ten opis i ten olej z awokado i generalnie jakby tutaj e, opis właśnie producenta, szczerze mówiąc, bardzo mnie zachęca do użycia e, tej soli, także zostawiam sobie i dam Wam znać. Ale to pewnie w jakimś denku może, nie wiem, zobaczymy. Em, kolejna rzecz to ten olej ze słodkich migdałów. Super, ja mam znowu taki zryw, żeby wrócić do olejków, generalnie do stosowania olejków. Mam ich w domu całkiem sporo. Olej ze słodkich migdałów kiedyś miałam w takim małym opakowaniu, e, także na pewno będę go używać. Szczerze mówiąc, muszę tylko pomyśleć, e, do czego, czy właśnie do ciała. Nie wiem, dajcie mi proszę znać, za czym sobie wygoogluję, czy ja mogę olej ze słodkich migdałów także używać do, do włosów, bo z przyjemnością chciałabym właśnie przed imprezą sobotnią sobie naolejować włosy. Jejku, ja Was strasznie przepraszam, że jestem taka sina, ale to jest naprawdę trzecia próba nagrania tego filmu. Nie wiem, nie wiem dlaczego jestem aż taka sina. E, dajcie mi proszę znać, jeżeli się na tym znacie, czy ja mogę... Masło maślane. Czy ja mogę użyć tego oleju do włosów? Jak nie do włosów, to na pewno zaraz sobie wymyślę jakieś inne zastosowanie. Super, naprawdę jestem bardzo zadowolona. Kolejna rzecz to pianka. W pierwszej chwili sobie pomyślałam, kurczę, no ledwo teraz dostałam jedną piankę, jak mam drugą. Szczerze mówiąc, tamtej jeszcze nie otworzyłam i teraz się poważnie zastanawiam, w której kolejności mam je używać, czy tamtą włoską, czy tą ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, do, wiecie, porannej pielęgnacji twarzy. No teraz to już w ogóle jestem niebieska. Którą właśnie z tych, z tych pianek mam najpierw używać i, i się biję właśnie z myślami. Jedno jest pewne, na pewno jestem bardzo zadowolona z tego produktu i na pewno będę go używać, tylko muszę się właśnie zastanowić, w jakiej kolejności, ale dam Wam o tym znać, także super. Mi wiecie, zawsze jest szkoda kasy na te produkty ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, więc, więc jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. I ostatni produkt to ten żel pod prysznic owoc granatu. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to dlatego, że ta paczka do mnie przyszła niedawno i było tak zimno na dworzu, czy ten żel jest taki normalny, ale zobaczcie, jaką ma konsystencję. To jest galaretka. Przynajmniej tak, taki się wydaje być, taki galaretkowaty. Jeśli chodzi o zapach, to on dla mnie w ogóle nie pachnie granatem. On dla mnie, słuchajcie, naprawdę pachnie jak galaretka, jak taka galaretka spożywcza. Malinowa. Ja wiem, no może z granatem, ale jak galaretka. Ten zapach jest słodki, ale muszę Wam powiedzieć, że jest przyjemny. Na pewno nie jest to zapach mdły. Żel właśnie mi się kończy, więc na pewno sobie ten postawię w drugiej kolejności, znaczy w drugiej kolejności, jak tamten mi się skończy, moja werbena i cytryna, to biorę się za ten. Także muszę Wam powiedzieć, a się potnę. Mm.
Także muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tego boksa. E, wszystkie produkty przypadły mi do gustu. E, w ogóle patrząc na styczniowe beauty boxy, no to już w ogóle jestem pod gigantycznym wrażeniem. E, patrząc właśnie na, na pudełka Pretty Box, naprawdę uśmiech maluje się na mojej twarzy, bo, bo widzę ten gigantyczny progres. Wydaje mi się, że słuchajcie, że każde kolejne pudełko jest coraz lepsze. Bardzo jestem zadowolona, bardzo, bardzo. E, I naprawdę uważam, że pudełko jest świetne, no ale wydajcie mi znać, jak Wy uważacie, na ile Wam się podoba to pudełko. Dajcie znać, czy kupowałyście, czy planujecie kupić. Wiem, że w lutowym pudełku ma być to mydełko do rąk, to takie bardzo popularne, nie pamiętam jaka to jest firma, z tymi zwierzaczkami. I z tego, co się orientuję, tam można sobie wybrać zapach. Ale ja osobiście, bo proponowana to była werbena. Ja osobiście to jestem za tą werbeną i się dziwię, że aż ktoś kombinuje. Ja tam kocham werbenę. Ehm, no. Także to tyle, kochane. Dobra, ja lecę zająć się montażem, żeby ten filmik jak najszybciej puścić na kanał, bo mamy godzinę już za dziesięć siedemnastą, a wiemy, że to chwilę potrwa. Zapraszam Was gorąco do e, może poprzednich Pretty Boxów, no i oczywiście do kolejnych w lutym, również na moim kanale Zawartość Pretty Boxa. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, pozdrawiam bardzo serdecznie Magdę i Piotrka. Tutaj w ogóle jeszcze jest karteczka miłego testowania Agato, buziaczki Magda i Piotrek. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. No i co? I do zobaczenia. Pa, pa.